Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Shotter, a to jest już siódmy odcinek Zagrajmy w Minecraft na modach, tak. I yy, nie ma na razie mo nowego moda, ale zdecydowałem grać tutaj na, na teksturpaku Descape yy, i no i póki co nie mogłem znaleźć moda, więc nie ma nowego moda, sorry, że nie i jeszcze coś, i jeszcze nie nagrywam z Audacity, bo nie, nie wiem, czy montować i i póki co nie będzie. No to dzisiaj już tutaj zrobiłem podłogę do przetapialni, tu już troszkę tam zrobiłem tego, bo jak widzicie, tak to wygląda. Jakoś tak. Teraz pójdę tam trochę to ładniej zrobię music. So, so, czekajcie, bo słuchawki mam przyciszone. Oj, dobra, nie ma. Eee, I zrobimy sobie tak cobblestone i wooden planks, tak jak, nie, tak jak w przechowalni, tam tylko, że będą wooden planks zamiast tego. I okej, czyli tutaj będzie tak. Nie, wszystko wykopiemy po prostu, okej. To kopiemy. Auto switcher jest, no wiecie, chyba znacie tego moda, już go mówiłem. Nie mogłem na razie znaleźć dobrego, ale już w ósmym odcinku będzie, ponieważ to tak dziwnie będzie, że nie będzie. <laughs> Dziwnie to zabrzmiało, ale okej. No. Ja bym tu wstawił skrzynkę, ale to dopiero potem. Trochę się czuję, jakbym grał na serwerze, bo takie zawsze jak miałem działkę, to takie robiłem. Pyk, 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 pyk. I teraz pyk, pyk. Sorry, że tak długo nie było odcinka, ale za to zrobiłem nową serię The Texture Pack Show i Spacery z psem. To Spacery z psem to jest taka dziwna seria, ale coś tam przynajmniej jest, no. Wiecie. Mm, Okej, to tutaj będzie teraz wooden. Tyk, tyk, tyk. Teraz no źle. Mm, tutaj będzie tyk. Okej. O, o, o. Mm, no. Wiecie, jak trudno znaleźć kompatybilnego moda do wszystkich i fajnego? Już znalazłem jednego fajnego, ale to nie był kompatybilny do jednego z chyba z tutaj z tych. Oświetlmy tutaj to ładniej trochę. Zróbmy tutaj pyk, tyk, tyk i tyk, ok. Tak będzie i tutaj na środku zrobię crafting table. Ok. No, o tak. I tak wygląda przetapialnia. Jeszcze tu zrobię jednego.
Piec jeden. Okej. Dobra. A tutaj to to mogę już tak chować i jeszcze jedno. Już w następnym, jak już mówiłem, będzie ten już kolejny, no wiecie, mod. Postaram się jakiś fajny zrobić, taki, nie wiem, nie taki jak teraz auto switcher i w ogóle, tylko jakiś taki, wiecie, taki bajerancki. Może będzie, nie wiem, C C T V może, może, nie wiem. Okej. No jeszcze coś tutaj chciałem zrobić, chyba już nie. Bo tutaj jeszcze miałem coś tu robić, już nie pamiętam co. Zobaczmy, jak tam wyrosło. Okej. O lol. Dobra, noc jest. A to jest już zrobione. Dobra. Okej. Tutaj to zasadźmy jeszcze. Okej. Raz, dwa. Mm. To już urosło. Chociaż nie, nie urosło. Kit z tym. O, trzcina urosła. Dobra. Lol. Dobra. Dobra. Mm, mm, mm. O, kaktusy też urosły. Ała, ała. Nie chcę, żeby mi one właśnie wpadały tu, więc trzeba je szybko zbierać. Ała. Dobra, wezmę sarenkę. Czym to mi niszczy? Aha, najlepsze jest zboże do niszczenia. Lol. Aha, bo tak. Okej. Dobra. Szkoda, że jest noc, a nie mam wełny. Okej. Dobra. Okej. Mamy dwadzieścia cztery kaktusy. Eee. Waypointy mi się zresetowały, lol. Muszę tu waypointa ustawić. Zresetował mi się ta... Domek. Domek. Nie, domek z dłużej zrobię. Domek i może z wykrzykniki i będzie to takie. Sorry za to audio jeszcze raz, ale no nie, nie wiem czym zmontować. Jak mi powiedzie, jak mi powiedzie czym, to wtedy tym będę montował i żeby to było za darmo, uwaga. Co by tu zrobić? Właśnie kopałem tu i nie wiedziałem, co tu robić. I co do wcześniejszego odcinka, jak mówiłem, że byłem w kopalni i to wykopałem, to znaczy się, jak kopałem sobie yy, to. Hmm, po prostu kupiłem dziurę i nagle natrafiłem. <laughs> I tylko tyle. Kurczak by tu wszedł. O, wejdź, niech wejdzie, czekajcie. O, widzisz, nie trzeba było tu wchodzić. No co robi? Co, co on zrobi?
<laughs> Lol, trzeba screena zrobić, okej, screen. Dobra, ale już chyba koniec imprezy, wiesz? Upiek, upiek to potem. Okej. No to ja bym jeszcze coś tutaj zrobił, może tylko nie wiem co. O, balkon tu można zrobić. Chociaż nie wiem, ile trwa nagranie, ciekawe. Mm, Okej, wezmę to wszystko, schowajmy, ja zaraz to wezmę, tylko muszę sobie zrobić mm, kilofa. I łopatę wezmę. No i gram na Dev Space i będę chyba na tym Dev Space grał, bo on jest fajny i, i za dużo ludzi go nie, chyba nie zna. Ale wam go polecam. Dev Space, jakby co. Ja go już prezentowałem. Na razie wykopiemy tu taką dziurę i ona będzie szła do góry. I zakończymy odcinek, jak już tu wykopię to coś. Bo dłużej niż dwanaście minut ponad to nie mogę mieć odcinków, bo się samo resetuje nagrywanie. A dopiero jak już będę miał tego Vegasa i tam, wiecie, no, różne, to, to dopiero wtedy będą takie po czterdzieści minut. Dopiero wtedy, no. Bo nie chcę wersji trialowej póki co. Dobra. Takie coś tu zróbmy ładne całkiem. I tu schody będą. Wooden, wooden. Cobblestone, cobble, koblowe. Odmienne. Okej. <clears throat> Okay. Sorry, że tak długo nie było tych odcinków. Ale postanowiłem, że za bardzo trochę nie ma sensu nagrywać z Frapsa, bo się rozjeżdża dźwięk z mikrofonu i gry, ale już jak... Więc tak nie było długo, więc postanowiłem zrobić. Okej. <clears throat> No jest głupi dźwięk trochę. Tak samego. Przynajmniej dla mnie. Z Audacity mam, Goldwave'a mam, ale nie mam nic do montowania już. Adobe Premiere ściągałem, ale to jest tylko trialowa, więc nie zamierzam na razie trialowej ściągać, bo to, jak wiecie, tylko na chwilę. Ja bym najchętniej w Camtasie obrabiał, ale to nie mogę już, bo skończyła mi się licencja. Okej. Tutaj takie coś zróbmy. Chyba mało miejsca na dysku mam, chociaż nie, nie, okej, jest dobrze. Dobra, jeszcze troszkę. Mm, okej. Trzeba będzie zaraz iść po drewno, ja sobie między odcinkami chodzę po drewno. Okej.
Hmm, co to jest? Myślałem, że creeper. A ja chyba nawet nie mam... O lol, ja mam peaceful, ale buduję, to akurat muszę mieć peaceful. Znaczy się chcę, bo nie chcę, żeby mi tu przeszkadzały moby. Już mi kurczak przeszkodził i to wystarczy. <laughs> Okej. Okay. Tu wykopmy takie coś. Okej. O, X-ray, X-ray, co my tu mamy? Yy, o, mamy kopalnię opuszczoną. Lawę. O, dobra, to ja tu zrobię tabliczkę, że tam się trzeba, można kopać. <laughs> Tak to jest. No sorry, bugi w Minecrafcie mi pomogą czasem. Okej. <laughs> Tutaj gdzieś to było. O, tutaj, okej. Ilo. Kopalnia. Kopalnia. Okej. I teraz może cyk, cyk, cyk. I pyk. E, co ja robię? Pyk. O, kopalnia. Dobrze, tutaj. Mogłem zrobić waypointa, to to samo by było, ale... Okej, już, idź z tym. Serio, mogłem zrobić waypoint. <laughs> Okej, takie będzie ładne całkiem wejście, tylko tu trzeba to zmienić. I tu postawić pochodnie. Nie, chciałem tak, chciałem to. Okej, i tu będzie takie jakieś wyjście tylne, o, do tego. <gasps> Mam drzewka do ścięcia, yeah. Urosły, super. Tu będzie takie coś. Okej. Co z intro? Intro będzie jak dopiero będę miał, jak wiecie, to do montowania już to mówię i mówię. Tak, dopiero wtedy będzie intro ładne, jakieś tam postaram się zrobić. Tam intro nie umiem robić, ale spróbuję jakieś tam, co w mojej mocy spróbuję zrobić. Tutaj zrobię takie. Trzeba będzie rzeczywiście iść po to. O, wiecie. No, to drzewno. Drzewo. Drzewno. Okej. Na razie gram na Dev Space'ie. Zależy to też od was, na czym chcecie, żebym grał, na jakim tekstur paku. Okej, i tu drzwi chyba walnę. Tak, drzwi będą. Podwójne, bo ja lubię podwójne.
Tyk, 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 tyk. O, akurat ładnie. No nie. Deszcz. Kupi olej. No nie. Dalej. Okej. Drzwi. Mm, teraz najlepiej będzie. Aha, bo tu są schody, to trzeba zrobić tak, czekajcie. Yy.